Znak byka i anoreksja. Byki mają tendencję do tycia, bo lubią zjeść i dobrze zjeść. No i automatycznie idzie za sobą, że wiele. U byków bardzo często występuje chęć posiadania. Posiadania, zjedzenia, na przykład deseru, a po deserze jeszcze dostawki. Na początku powinna być jeszcze przystawka. I możemy tak wymieniać. Wejście w rytuał jedzenia naszego zodiakalnego byka. Też dlatego bardzo często stosują diety bardzo drastyczne. Jedną z diet, której w ogóle bym nie chciał tutaj wymieniać, to sławetna woda po ogórkach. Oczywiście, jeżeli nie było to zbyt kwaśne, wszystko w porządku, ale to na ogół było na <clears throat> czymś, co się nazywało bardzo nieprzyjemnie, bo zapach bardzo nieprzyjemny, ale z liściami bobkowymi i oczywiście udawało się wtedy doprowadzić do linii. Także wówczas wysiadała wątroba i co się dało, łącznie z nerkami. Byki bardzo łatwo się przeziębiają, więc też potrzebują automatycznie większej tkanki tłuszczowej i większych zasobów energetycznych. No więc znowu ze z dietą to nic nie ma wspólnego i kiedy zaczynają się odchudzać, automatycznie siada im to wszystko dookoła. To, co powiedziałem. I jednocześnie też byki chcą wyglądać jak największe gwiazdy. Oczywiście, że tak, ale pod jednym względem. Gwiazda też może ważyć troszeczkę więcej i nigdy, jak to mężczyźni mówią, słodkiego ciała nie brakuje, albo miłość nie patrzy na to. I to jest prawda, że właściwie w tym momencie byki dostają, te zodiakalne dostają, przede wszystkim mówimy o kobietach, chociaż o mężczyznach nie można tutaj <laughs> powiedzieć, że nie biorą w tym udziału.
Z wyglądem powinny się raczej nie mierzyć, a powinny z intelektem się mierzyć. I tutaj intelektualnie postawić siebie, chociaż trzeba przyznać, że byk ma klasę i umie ukryć i z tego powinien stosować, a nie w anoreksję wpędzać się i w straszliwe kłopoty, jeżeli chodzi to, co już mówiłem, z układem hormonalnym, ale także, co najważniejsze, krwionośnym. Krwionośnym, no i wówczas wychodzą wszystkie możliwe kłopoty z sercem, z wiotczeniem kręgosłupa, tak zwanym lenistwem i zaczyna się dopiero wtedy historia. Byk musi być silny, dlatego że jest duży. Nieważne, czy ten byk waży 46 kilo, jest drobną kobietą, czy byk waży 110 kilo i jest potężnym mężczyzną. Proporcje, jeżeli spojrzymy z daleka, z perspektywy, to są identyczne. Są dobrze zbudowani i potrzebują odpowiedniej masy. Także nie radzę naszym drogim bykom zodiakalnym próbować na sobie anoreksji. Jesteście w każdym calu doskonali. Pamiętajcie o tym, że na was patrzą tłumy i nie możecie zważać na wasz wygląd, bo zwracają uwagę nie na wasz wygląd, a na wasze zachowanie, na wasz sposób wysławiania, a nie to, co reprezentujecie zewnętrzem swoim. Zewnętrze, takie jakie posiada byk, to każdy by je chciał mieć. Tylko wy nie doceniacie siebie. Nie rozumiecie jednej rzeczy, że jesteście pod każdym względem wspaniali, doskonali, chociaż już się to słowo powtarza. I oprócz tego, żeby wam tylko nie brakowało zdrowego rozsądku, też się powtarza. No ale cóż, ponoć Do naszego zodiakalnego przedstawiciela można mówić ileś tam razy i tak, i tak nie zrozumie. A dlaczego? Nie bądź taki uparty. Weź się za siebie bardziej w intelekcie, w szermierce słowa i wspaniałych twoich ruchach, bo są ciężkie, ociężałe, ale przynajmniej stabilne w swoim byciu i byciu. Obyś był podporą dla innych znaków, tylko jednego się musisz nauczyć. Ogromnej szczerości i odpowiedzialności za swoje słowa. Żebyś czasami nie pokazywał innym, do czego ty doszedłeś, a inni nie. Bo tego inne byki ci nie darują. I pamiętaj jeszcze jedną rzecz, że anoreksja tak pasuje do ciebie, jak wół do karety. Więc jeżeli chcesz być wołem, to bądź. Ale wtedy już nie będziesz swoim zodiakalnym, cudownym bykiem. No cóż, życie jest okrutne, ale przede wszystkim wspaniałe w tym, że można wiedzieć, że jest się doskonałym. A jeżeli byk wie o tym, to chwała mu za to, bo wtedy mamy na co spojrzeć krytycznym wzrokiem, jeżeli chodzi o inne znaki, bo w nim jest jakaś doskonałość. <laughs> Trzymajcie się, drogie byki, i przede wszystkim zapraszam na dalszy ciąg opowieści o bykach. A tutaj, jeżeli chodzi o anoreksję, naprawdę, słuchajcie, czy mężczyźni, czy kobiety, nie dajcie się. To niemożliwe. Jesteście doskonali, tylko nie wierzycie sami w siebie. A przez co? Przez brak wiary. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.